Tak serce raduje piosenki tej śpiew, piosenki o mojej Warszawie.
A teraz zajmiemy się pomnikami, o których przechodzimy, bardzo często się nie zatrzymujemy, a chciałbym Państwu pewne pomniki scharakteryzować. Wejdziemy na teren Ogrodu Krasińskich, który jest po potwornej renowacji, po tak zwanych prześwietleniach i zrobimy fragmencik pasażu Simonsa. Fragmencik mikroskopijny w stosunku do tego, co było.
Na ulicy w powstańczej Warszawie sprzedawano blaszane orzełki.
Proszę Państwa, jesteśmy dalej na terenie Parku Krasińskich. Ta część, którą w tej chwili filmujemy, to poszerzony Park Krasińskich. A na tym terenie był olbrzymi budynek, pasaż Simonsa, Alberta Simonsa, niemieckiego kupca, zbudowany w latach tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset trzy w miejscu zburzonego kościoła i klasztoru Brygidek, sióstr Brygidek. On praktycznie biorąc bombardowanie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przetrwał, natomiast w czasie Powstania Warszawskiego stanowił redutę, która broniła wejścia na teren Starego Miasta. Ten monument, który jest za mną, poświęcony jest żołnierzom Chrobry jeden. Chrobry jeden, przypomnę Państwu, zdobywa Nordwachę na rogu Chłodnej i Żelaznej, potem zostaje przerzucony do obrony Starego Miasta.
Niemcy starają się odciąć powstańców od Wisły i po kolei będą odcinać Żoliborz, Starówkę, ostatni padnie dwieście metrów Czerniakowa. W podziemiach tego olbrzymiego budynku, bo te tereny, na którym jesteśmy, to zajmował jeszcze on, ten budynek. Kończyło to się u zbiegu Długiej przede wszystkim i Nalewek, przy tej ulicy, którą żeśmy filmowali, a w podziemiach tego budynku był punkt sanitarny dla żołnierzy Chrobry jeden i chroniła się również ludność cywilna w czasie powstania. Z dziewiętnastego na dwudziestego sierpnia Niemcy użyli tutaj B cztery, czyli Borgward. To były urządzenia przypominające czołg, ale to nie był czołg. Natomiast w łyżce z przodu miały do siedmiuset kilogramów prasowanego trotylu. Podprowadzane były czołgami albo podprowadzane były załogą. Załoga uciekała, uruchamiając mechanizm, który opuszczał łyżkę z przodu, na której był ładunek wybuchowy. Budynek do końca się nie zawalił, a trzydziestego pierwszego sierpnia czterdzieści cztery nastąpił gwałtowny nalot sztukasów, czyli U osiem, Junkers osiemdziesiąt siedem. Budynek zawalił się, w podziemiach zostało zasypanych dwieście osób. W bardzo krwawy sposób zniszczono tę redutę. Poległo bardzo dużo żołnierzy zgrupowania Chrobry jeden. Po wojnie wyjęto tylko i zidentyfikowano nie wszystkich, dziewięćdziesiąt dziewięć ciał. Reszta ciał do dzisiaj spoczywa w tym masowym grobowcu, przed którym stoimy. Są dwie tablice przy krzyżu upamiętniające ten fakt. Jedna z tablic której treść Państwu odczytam. Powstanie Warszawskie tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, pamięci żołnierzy Batalionu Chrobry jeden Armii Krajowej, walczących na Woli, Starym Mieście i w Śródmieściu. Na różnych odcinkach frontu walk i tu w gruzach gmachu Simonsa. W bitwie o Stare Miasto poległo około trzystu żołnierzy batalionu Chrobry jeden. W czterdziestą piątą rocznicę walk towarzysze broni i rodziny ufundowali ten monument, który jest za mną. Z drugiej strony jest druga tablica. Jest orzeł drugiej Rzeczypospolitej w tarczy Amazonek, skrót A K, Armia Krajowa, a treść, o której wspominałem przy pierwszej tablicy, trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w zbombardowanym pasażu Simonsa zginęło ponad dwustu żołnierzy i osoby cywilne, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku eksponowano dziewięćdziesiąt dziewięć ciał, zidentyfikowano dwadzieścia trzy, pozostali spoczywają tutaj snem wiecznym, o którym wspominali, wspominałem. Proszę Państwa, czasami się bardzo spieszymy, czasami przychodzimy tutaj, ale przychodzimy na spacer, nie zdając sobie sprawy z tego, po jakim terenie chodzimy. Resztki słupów Simonsa są w czterech narożach tego placu, który też sfilmujemy. Jesteśmy na ulicy Długiej, ale adres tego budynku To jest inny, mianowicie Aleja Solidarności obecnie sześćdziesiąt sześć. Jesteśmy na tym terenie, gdzie sięgał jeszcze pasaż Simonsa. Filmujemy dość zaniedbaną tablicę na budynku właśnie przy tej wspomnianej ulicy Alei Solidarności sześćdziesiąt sześć. Przy tej tablicy przechodzimy setki razy i praktycznie biorąc wątpię, żebyśmy przeczytali treść. Ja już wspominałem datę trzydziesty pierwszy sierpień tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok, Sztukasy, czyli Ju osiemdziesiąt siedem, w miejscu tym ginie dwieście osób, uczestników Powstania Warszawskiego.
Tak serce raduje piosenki tej śpiew, piosenki o mojej Warszawie. Mm, Piosenki o mojej Warszawie.